W czasie ciąży ważna jest również pozycja i w czasie odpoczynku, i w trakcie wykonywania prostych czynności dnia codziennego. Zaczniemy sobie od pozycji do spania. Połóż się na boku. Wygodnie oprzyj głowę. Pomiędzy nogi dobrze wsadzić yy, jakiś wałek. To może być równie dobrze zwinięty, zwinięta kołdra albo koc. I w takiej pozycji ważna jest właśnie pozycja dolnej części pleców, tak żeby była możliwość roz, rozciągnięcia, rozluźnienia tej, tej części. Jeśli jest problem wielkością, z wielkością brzucha, można również pod brzuch podłożyć małą poduszkę. Jeśli chodzi o pozycję e, siedzącą, usiądź sobie na krzesełku. W pozycji siedzącej ważną rzeczą jest porządne podparcie dolnej części pleców. To akurat krzesło niespecjalnie dobrze podpiera, ale, ale też czujesz, prawda, że jest dobrze podparta ta dolna część, ten odcinek lędźwiowo-krzyżowy. Chodzi o to, żebyście się mocno wsuwały biodrami pod, samą, pod sam koniec krzesła, tak żeby miała szansę właśnie odpocząć ta część pleców. Niewłaściwą pozycją jest usiądź troszeczkę, wysuń biodra. Pozycja, którą bardzo często widujemy, właśnie taka pozycja niedbała, w której mocno wypychacie brzuch do przodu i w, tej, w, tej, w, tej, w tym momencie mocno się przeciąża właśnie ta część. Jeśli chodzi o y, pozycję do podnoszenia różnych rzeczy, no to wiadomo, że w ciąży się nie podnosi wielkich ciężarów. Wstań. Y, natomiast podnosimy to w, tej, w takiej pozycji, na mocno zgiętych kolanach. Spróbuj sobie podnieść poduszkę. O właśnie. Wszystko na prostych plecach, tak żeby odciążać odcinek lędźwiowo-krzyżowy. Pamiętaj zatem o przyjmowaniu pozycji, prawidłowej pozycji w trakcie odpoczynku i w trakcie wykonywania prostych czynności. Wykonuj ćwiczenia objawowo wtedy, kiedy boli Cię kręgosłup. Wykonujemy ćwiczenia w granicach dziesięć do piętnastu powtórzeń na stronę. A po urodzeniu dziecka zapraszam Cię serdecznie na zajęcia po porodzie. Dziękuję.
Dziękuję.